Hejka kochani, z tej strony Jess, witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z gry Star Stable Online. Dziś na Waszych ekranach drugi odcinek z serii Recenzje ras koni, tym razem dotyczący konia American Paint Horse, zwanego też w skrócie A P H, przez niektórych nazywanego również Pinto. Oczywiście recenzja dotyczy konia trzeciej generacji. Nie wiem, czy wiecie, ale A P H przeszło już dwie aktualizacje. Mieliśmy pierwszą i drugą generację. Teraz mamy trzecią generację tego konia. Odcinek miał ukazać się wcześniej, ale specjalnie czekałam na pojawienie się nowych maści koni American Paint. Przedstawię tu oczywiście własną ocenę wyglądu konia oraz własną ocenę przydatności do różnych aktywności w S S O. Będą to wyścigi i C S-y, skoki na parkurze, ujeżdżenie, western riding i inne zalety, na przykład przydatność do reala, nagrywek, zabaw oraz przydatność tego konia jako konia klubowego. W dzisiejszym odcinku zmienię jednak system oceniania na bardziej dokładny i precyzyjny, taki bardziej popularny w S S O, czyli tym razem dla każdej kategorii użyję po prostu skali ocen od jeden do dziesięciu. Przejdźmy teraz do recenzji. American Paint Horse. W realu są odmianą rasy Quarter Horse, a ich ojczyzną są Stany Zjednoczone. Tym, co najbardziej wyróżnia te konie zarówno w realu, jak i w grze, jest ich umaszczenie. Konie te są zawsze srokate, a plamy w różnych kombinacjach kolorów mieszają się z bielą. Konie te w grze są końmi raczej średniego wzrostu. W realu to konie o atletycznej budowie o wysokości około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu centymetrów w kłębie, choć zdarzają się konie sporo wyższe, a także sporo niższe. Sylwetka naszych koni w grze jest wpisana w prostokąt, budowę mają raczej lekką i dość smukłą, stosunkowo cienkie nogi, długi grzbiet, grzywa niezbyt bujna, ogon długi i przylegający. W grze bardzo ciekawie i ładnie odwzorowano ich umaszczenia, biorąc pod uwagę także najpopularniejsze odmiany, takie jak Tobiano, Overo i Tovero. Ich animacje w grze wskazują na konia przyjaznego, posłusznego, chętnie współpracującego z ludźmi. W realu American Paint Horse są właśnie takimi końmi. Konie są ładnie dopracowane, a ich wygląd i animacje są realistyczne.
Konie A P H trzeciej generacji pojawiły się po raz pierwszy ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Potem dodano nowe maści. Można je obecnie kupić na Ranczu Starshine za osiemset pięćdziesiąt starcoinsów. Tak jak wspomniałam wcześniej, konie A P H w grze, zarówno jak w realu, występują w trzech najbardziej popularnych odmianach, takich jak Tovero, Overo i Tobiano. A więc mamy tutaj gniadego Tovero, kasztanowatego Overo, karego Tovero, jeleniego Tobiano, myszatego Tobiano, siwego jabłkowitego Sabino Overo oraz dwie najnowsze maści dodane w ostatniej środowej aktualizacji. Statystyki koni American Paint Horse to siła jeden, posłuszeństwo dwa, szybkość oczywiście zero, wytrzymałość zero i zwinność trzy, co wskazuje na przydatność tych koni do wyścigów i celów. Warto wspomnieć też o grzywach u tych koni. Mamy tutaj dodaną ciekawą opcję zaplatania grzyw i ogonów. To jest zwykła grzywa jego standardowa. Tutaj mamy taką opcję z warkoczykiem i zaplecionym ogonem. Tutaj mamy opcję z jednym warkoczykiem i ogonem niezaplecionym. Grzywa krótka, koreczki, warkoczyki oraz zapleciony ogon oraz irokez. Przyjrzyjmy się teraz ruchom konia A P H. Zaczniemy od stępa. Stęp jest długi, energiczny, swobodny, obszerny wykrok. Widzimy adekwatną pracę grzywy i ogona. Przejdźmy do kłusa. Kłus jest ładny, energiczny. Widzimy tu dosyć szeroki wykrok, prawie tak jak u konia ujeżdżeniowego. Koń się zbiera, idzie do ręki. Teraz krótki galop. Też ładny, spokojny, regularny, okrągły i szybszy galop. Mocny, energiczny, taki zdecydowany. Widać, że koń jest mocny, a zarazem bardzo zwinny. Widzimy też tutaj ładną pracę grzywy i ogona. I szybkie zatrzymanie, mocne przysiadanie na zadzie, takie typowo westernowe. Przyjrzyjmy się teraz cofaniu. Cofanie ten koń ma takie bardzo szybkie i specyficzne. Może być bardzo przydatne na wyścigach, zwłaszcza podczas mocnego fajla, gdy koń nam się zatrzyma przed przeszkodą. Może trochę niezbyt przydatne przy ujeżdżeniu, ale o tym powiem dalej. Cofanie jest może trochę mało realistyczne, ale za to bardzo praktyczne w grze. Skoki mocne, energiczne.
Wprawdzie przednie nogi troszeczkę wiszą, nie są mocno podciągane pod kłodę, ale okej. I na koniec najciekawsze, ruch specjalny tego konia. Ten koń ma takie fantastyczne obroty, typowo westernowy, uwielbiany przez wielu graczy, również bardzo lubiany przeze mnie. Bardzo ciekawy, jeden z ciekawszych ruchów specjalnych w S S O. Wyścigi i C S-y. A P H to konie bardzo zwinne, łatwo skręcające mimo swojego długiego grzbietu i może trochę przydługiej budowy, galopujące bardzo płynnie i dobrze wybijające się do skoku. Mogę je polecić takim graczom, którzy dopiero zaczynają jeździć mistrzostwa, ponieważ łatwo się je prowadzi, bardzo dobrze się nimi gra, a ich unikatowe szybkie cofanie może przydać się w razie faila. To jest mój drugi koń, który zakupiłam po fryzie, trzeci po starcowcu i powiem Wam, że jeździło mi się nim wyścigi dużo łatwiej i dużo wygodniej niż fryzem. Moja ocena przydatności tego konia do wyścigów i C S-ów to dziewięć na dziesięć. Skoki na parkurze. Może A P H nie ma wyglądu typowego konia sportowego, ale jest to koń płynnie galopujący, ładnie wybijający się do skoku, zwrotny, nie ma problemu z zakrętami. Moja ocena tego konia pod względem przydatności do skoków na parkurze to osiem na dziesięć. A P H nie jest koniem typowo ujeżdżeniowym, choć ma ładny ruch, szczególnie w kłusie. Nie posiada typowo ujeżdżeniowych animacji dodatkowych. Można nim wykonywać proste figury ujeżdżeniowe, ćwicząc głównie w pojedynkę, ale przy układach i figurach grupowych nie jest on wygodny do ujeżdżenia, głównie przez szybkie cofanie, przez co trudniej go ustawić w odpowiedniej odległości i pozycji. Sama kiedyś próbowałam jeździć na nim ujeżdżenie w grupie i uwierzcie, nie jest to łatwe ani wygodne. Moja ocena tego konia jako konia ujeżdżeniowego to pięć na dziesięć. Western Riding. Koń jest zwrotny, zwinny, ma pasujący do westernu wygląd i typowo westernową, wspaniałą animację dodatkową. Koń jest idealny do zadań westernowych i świetnie prezentuje się w westernowym outficie. Moja ocena tego konia jako konia westernowego to oczywiście dziesięć na dziesięć. Do jakich innych jeszcze aktywności możemy używać A P H?
Będzie nam pasował również do zabawy w real typu szkółka jeździecka, obozy, kolonie. Fajnie będzie też się prezentował podczas nagrywania filmów czy editów. Do zabawy w dzikie konie i innych zabaw też będzie się nadawał. Ocena tego konia w tym momencie to dziewięć na dziesięć. Czy A P H sprawdzi się jako koń klubowy? Myślę, że wszystko zależy od tematyki klubu, od tego, jaki to klub. Mniej przydatny będzie w klubach ujeżdżeniowych, najbardziej w klubach westernowych, fabularnych, sprawdzi się także w klubach skokowych. Jest dość popularny, posiada go sporo osób, cena jego jest średnia. Dodam, że trochę trudno będzie dobrać dla niego strój klubowy, ale gdy się postaramy, na pewno się uda. Moja ocena tego konia, jako konia klubowego, to siedem na dziesięć. Na koniec wspomnę o magicznym A P H Laverna, wspaniałym koniu z rogami, który pojawił się w S S podczas eventu halloweenowego w zeszłym roku i od razu cieszył się ogromną popularnością wśród graczy. Sama miałam wątpliwości przed jego zakupem, czy rogi nie będą utrudniały mi widoczności, ale okazało się, że widoczność mimo rogów jest doskonała, można spokojnie w wersji magicznej konia pokonywać przeszkody i jeździć wyścigi. Moim zdaniem jest to jeden z najlepszych i najciekawszych magików S S O. W sumie jest to mój ulubiony koń magiczny. W wersji niemagicznej wygląda też bardzo ładnie. Oczywiście posiada wszystkie te same cechy, co zwykły koń A P H. Nietypowa maść koni American Paint Horse powoduje, że nie jest łatwo dobrać do nich outfit, ale gdy się postaramy, możemy na nich wyglądać naprawdę świetnie. Konie A P H trzeciej generacji mogą nosić ogłowie barokowe, średniowieczne, a także ogłowie jednorożca. Czy warto kupić A P H? Moim zdaniem oczywiście warto. Mają unikatowy wygląd i maści, dobrze się nimi gra, świetnie nadają się do wyścigów, mistrzostw, westernów, skoków, zabaw, nagrywek. Mają wspaniałą, efektowną animację dodatkową i różne opcje zaplatania grzyw i ogonów. W tym odcinku to już wszystko. Na koniec chciałam serdecznie podziękować wszystkim moim nowym subskrybentom, a kto jeszcze mnie nie subskrybuje, oczywiście zachęcam z całego serduszka do subskrypcji mojego kanału. A komu spodobał się film, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, bo to naprawdę bardzo motywuje mnie do tworzenia kolejnych filmów. A dziś dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam do odwiedzania mojego kanału, ponieważ niebawem pojawi się kolejna recenzja konia i zdradzę Wam, że będzie to Marwari. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, hej!